Haha, cześć moi kochani, witam was serdecznie z lotniska Kraków-Balice, skąd za chwileczkę, o, znaczy za chwileczkę odlecę do słonecznej Hiszpanii, a raczej do słonecznej Teneryfy, ale was zostawiam z gorącym tematem. Wam też powinno być ciepło, ponieważ mój ostatni film o masturbacji, możecie go zobaczyć po tytuł Masturbacja bez szkoły, wzbudził tak wiele emocji i gorących komentarzy, że ja po prostu oszalałem. Ja, kochani, nie wiedziałem, że tyle osób w Polsce się nie masturbuje. To jest niesamowite, bo my jesteśmy ewenementem światowym. Myślę, że jesteśmy w czołówce ścisłej, ponieważ generalnie badania mówią o tym, że sto procent populacji ludzkiej się masturbuje. W Polsce okazuje się dzięki mojemu filmowi, że około trzydzieści osiem procent, no różnie sondaże różnie mówią, trzydzieści osiem procent e, takiego twardego elektoratu antymasturbacyjnego się nie masturbuje. trzydzieści osiem procent i oni się właśnie wpisali pod moim filmem, możecie poczytać. I chciałem się do was zwrócić, kochani, ja wiem, że y, wy chcecie, y, bo napisaliście, że ty, ty żenujący pajacu, kilo mu dno, po prostu syf, jak śmiesz, y, skończyłeś się. Kochani, jak chcecie mi zaszkodzić, to przestańcie pisać pod tym filmem i oglądać przede wszystkim, bo to tylko mi napędza, rozumiecie? Ja jestem coraz bardziej popularny dzięki wam. <laughs> Więc ja wiem, że masturbacja e, to jest biała plama w waszej historii. Wiem. Więc dziękuję wam bardzo, że piszecie, bo dzięki wam się otworzył jeszcze taki jeden temat, odwieczny zresztą. Czy wolno się masturbować, czy nie? Bo cały czas jest to różnie, prawda? Wolno się masturbować, czy nie? O, otóż powiem wam, dzięki pani Beacie, która, dziękuję pani za ten wpis, bo ona napisała, że oczywiście, i myślę, że to rozwiąże już temat masturbacji na zawsze. Czy wolno się masturbować, czy nie? Ona napisała tak, że na początku się wolno masturbować, a potem szybko. Miłego dnia.